Herosów pojawił się nowy bohater, mocarny Herkules. Lecz cóż jest miarą prawdziwego bohaterstwa? No właśnie, o tym będzie ta...
Słyszycie go? Tak się nadął, że zaraz będzie z tego grecka tragedia.
Wyluzuj się, staruszku.
Dalej my z tym lecimy, misiu.
No to lu, panienki.
My, siostry muzy, boginie od sztuk, będziemy sławić Herosa.
Znacie go? To Herkules.
Chciałaś powiedzieć muskules? Czy któraś z nas by odmówiła mu?
Ta opowieść początek ma nie dziś, lecz nim o Herkulesie usłyszał groźny świat.
Gdy świat miał parę lat, szalały po nim w upał czy mróz. Menele zwane tytanami, zostawiając gruz.
Panował brud i smród. Dygotał wściekle padł nasz ten.
Wulkany miały konkurs plucia lawą dzień za dniem.
Biglem, siostry!
Na scenę wkroczył Zeus,
Co umiał gromem kuć,
jak stare kreatury wziął pod klucz
i grzmiał, póki anarchii nie usunął precz. Zaprawdę wierzcie mi,
Za wysoko stał, by mieć to gdzieś.
Sławimy go do dziś.
No dalej, kotku.
Oczyścił glob i zmierzył mu pi.
Wnet ziemia odetchnęła i zaprawdę wierzcie mi. Spłynęły i na Olimp słodkie dni, jak martini. O, wnet ziemia odetchnęła i zaprawdę wierzcie mi.